Także witajcie w odcinku na dziesięć łapek pod ostatnim filmem. Dzisiaj będziemy łowili na moim stawie. Na haczyku mamy robaka białego. Grunt jest ustawiony na dno i zarzucamy na środek. Być może coś się skusi. Jest branie. Spławik zaczyna jechać i nie wiem, czy nie będę ciął. I chyba zapnę. I jest jakaś ryba. I urwała się niestety. Druga próba. Zarzucamy znowu i czekamy na branie. Kolejny robaczek na haczyku. Kolejne branie. Ale spławik. Ale jedzie. Ale jedzie. Jest ryba. I mamy chyba wzdręgę. A mamy tutaj tylko dwie wzdręgi w stawie. Jest wzdręga. Pierwsza. I mam tylko dwie wzdręgi i wzięła. To jest naprawdę fajne. Pierwsza. Niestety na nagraniu nie zobaczymy wzdręgi, ponieważ się nawet mocno zahaczyła, ale żyje dalej i nie, dał, nie udało się po prostu tego nagrać. I próbujemy dalej coś złapać i już od razu mamy branie. Ryby są po prostu niemożliwe, ale zatopiło. Co to jest? Mamy rybę koi, nie, to znaczy lina żółtego. Jest! Jest lin! Mamy lin żółty. Tylko dwa. Czemu dzisiaj łapiemy same ryby, które są tylko dwie? A nie łapiemy na przykład żadnego karpia, których jest dwadzieścia. Ale no się cieszę. Ojej, oj, ale ładny. Teraz prezentujemy lina. Piękna rybka. Jest ładna ryba. Myślę, że widać. O, widać bardzo dobrze. I co, wypuszczamy. Piękny linek. Możliwe, że od razu branie i tak też jest. Ciekawe, co to będzie. Może to upyga, bo jak dzisiaj łapiemy takie rzadkie ryby na tym stawie, to może... Jest nadal branie. Tak, jest branie i mamy jakąś rybkę i to jest mały karpik. Pierwszy dzisiaj karpik, tak jak myślałem, będzie dużo tych dzisiaj karpików. Chodź, mamy rybkę. Bardzo fajna rybka. Wypuszczamy. I co? Spróbujemy jeszcze złowić coś fajnego. Kolejny rzut. Spławik jedzie, będę zacinał i jest, jest coś, jest coś większego.
Jest coś naprawdę sporego. Jest to chyba linek. Ładny. Ale walczy, ale walczy. O, o, o i chyba jest już nasz. Ładny lin. Wypuszczamy. Jest branie. I będę zacinał. Jest jakaś rybka. Nie wiem, co to jest. Amurek chyba. Chyba pierwszy amur. Ale on walczy, jest malutki. A naprawdę mocno walczy. Taki amurek. Ładny. I poleciał do wody. I jest branie, zatopiło. Jest ryba. Nie wierzę. Drugi. Drugi lin żółty. Niemożliwe. Bardzo ładny. Wypuszczamy ostatnią rybę dzisiaj. Więc podsumowując, no to dzisiaj złapaliśmy tylko praktycznie same ryby, które były takie jedne z rzadszych na tym stawiku, także dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym filmiku. Na razie.